Historii tarota pojawiło się kilka istotnych postaci. Ich osobowość, odwaga i lata poświęcone na badanie tej niezwykłej talii no, za, zaowocowało wnioskami, które stanowią istotny materiał do, dziś, do dzisiejszego dnia, gdyż no, opieramy po prostu pracę, książki, kolejne interpretacje, odnosimy się najnormalniej w świecie właśnie do publikacji chociażby Kurta de Gobelins, szwajcarskiego uczonego, wolnomularza, który jako pierwszy postawił właśnie tą śmiałą tezę na temat pochodzenia kart tarota i twierdził, że ta królewska sztuka tak naprawdę wywodzi się ze starożytnego Egiptu i jest jakąś, powiedzmy, inskrypcją albo takim szczególnym zapisem zaginionej księgi Tota. Jeśli przyjrzymy się pracom de Gobelins głębiej, no ewidentnie widać pewnego rodzaju naciąganie faktów, dostosowywanie ich do, do, do jego teorii, do jego potrzeb. Tak czy owak, rolą Gobelin, Go, Kurta de Gobelins było po prostu popularyzacja tych kart i, i praca nad nimi, gdyż Gobelin dokonał ciekawego odkrycia, łącząc dwadzieścia dwa wielkie wtajemniczenia. W tarocie mamy dwadzieścia dwa wielkie wtajemniczenia, czyli dwadzieścia dwie karty uznawane za arkana wielkie. Pozostałe pięćdziesiąt sześć kart uważane jest i nazywane arkanami małymi. Wracając do de Gobelins, on pierwszy dostrzegł związek dwudziestu dwóch kart wielkich wtajemniczeń z alfabetem hebrajskim, który, którego to litery przyporządkował poszczególnym atutom. No, jest to istotne odkrycie, które później no, jakby zaowocowało doszukiwaniem się powiązań z żydowską kabałą, z księgą Zohar i ogólnie rzecz biorąc z drzewem życia, które jest w tej księdze zawarte.